Siemka wszystkim, z tej strony Jimmy. Jest w parcie naszej przygody z serwera Metina ProMt2. I jak mówiłem, że w tym filmiku będziemy brali skilla. Więc rozpocznij. Ten filmik może być trochę nudny, ponieważ będę szukał butów Feniksa, żeby dropnąć, ponieważ to są najlepsze buty. Mają najmniej obrony i 10 na blok, więc się bardzo przydadzą. Skill na P. Tak. Od razu skille na P biorę, bo to się będę z tym bawił. Jeszcze w tym filmiku też postaram się pokazać, jak zrobić, że robienie FMS, robienie bonów do różnych rzeczy. Tak, wybonowania, ale najpierw to muszę w ogóle zdobyć te rzeczy. Może tam, gdzie pójdę dropić buty Feniksa od razu. Aha, i u Kowala jest 100% na ulepszenie takich chyba wszystkich itemów. I u tego Sury, czy tego Sury, Sają Pejong jakiś. U niego też jest zazwyczaj na 100%, ale ze zbroi Miniosa na złotą zbroję trzeba mieć, jest 70% i rzeczy z ISU, więc ja nie wiem, czy się opłaca robić, czy nie. Idziemy po zbroję jakąś. 26 level. Jest w ogóle? Mhm, jest. Tak, jak myślałem. Przepraszam za taką małą przerwę, ale system mi tutaj coś... Dobra, to nic nie mamy, trzeba... Zrobię przynajmniej bony na życie, bo takie przynajmniej będę chciał zrobić, jeśli się uda. Może lagi. Może. Będę zmienił kompa. Aha, i teraz na internecie jakiś było coś do zrobienia, żeby było więcej, znaczy nie, znaczy żeby był obraz w HD. I ja właśnie zrobiłem tą rzecz i staram się teraz, aby rzeczy były w HD. Mhm.
Jak zawsze nie będzie nic w PZ. Na zmianki mi nie starczy, ponieważ są za 20 kk. Lipa trochę. Nic nie ma. Tego i tego chyba też nie. O Boże. Tak jak myślałam. Przepraszam za takie przerwy, ale już wiem, gdzie był błąd, naprawiłem, jestem dalej. Dobra, to teraz na razie nie pójdziemy tam z tego, co widzę, ponieważ są takie bony, jakich bym nie chciał mieć na takim levelu, więc musimy iść przynajmniej na orki. Tam kasa dosyć szybko leci, więc szybko będzie te 20 kk. Mam nadzieję, że po prostu nie wbiję takiego levela, wbiję taki tylko level, żeby mi buty Feniksa dropły. Ups. Jezus, to tak. Pierwszy raz tak mam. Mamy jeszcze takie kombo. Chyba już takich lag więcej nie będzie. No jednak się nie wiem. Nie wiem, dlaczego są takie lagi, no po prostu nie wiem, ale w następnym filmiku postaram się, żeby też je naprawić. No. To mnie wprost denerwuje. Boże. W tym filmiku tylko będzie chyba te bony i dropienie butów Feniksa, bo nie wiem, jak to tam dalej będzie, zależy jaki będzie czas. Tak w ogóle to stopera nie włączyłem. Dobra, stoper już chodzi, jest nastawiony. To ile już mamy kasy? 7 kk. No, coś czuję, że ten filmik może być jeden z dłuższych. A co?
Dużo osób, z tego co wiem, mają właśnie takie lagi właśnie przez Frapsa, a ja nagrywam Frapsem. I może w tym jest problem. Jeśli tam ściągnę jakiś inny program do ściągania, do nagrywania filmów, przepraszam. Na przykład tam chyba Hypercam też dobry jest, ponieważ dużo osób nagrywa tym programem różne rzeczy i jakoś też może spróbuję, ale nie ogarniam go tak jak Frapsa. Ale powoli, powoli ogarniam raczej. W poprzednim filmiku nie było takich lag, nie wiem. Może... O, chyba już wiem. Chyba już wiem. Na razie mamy 14 kk praktycznie. No już 14. No to zaraz będzie. Trzeba już dać blokadę expo. O, już mamy 20 kk blokadę expo. Można blokować. Dobra, jedziemy. Filmik już trwa około 5 lub 4 minut. Nie jestem pewien, bo dopiero włączyłem stoper 3 minuty temu. Więc chyba na 50 levelu będziemy musieli skończyć lub na 40 którymś. Dobrze. To więc zmieniamy bony. Ups. Mi się pomyliłem. Jestem, sorki, ktoś dzwonił. Dobrze, to zmianki trzeba robić, dobrze. Tamtego bonu to nawet nie robię, bo nie ma po co. PZ jest najważniejszy. No jest. Po co bony się przydadzą, bo innych to tu nie potrzeba. No. Jeden bon PZ już wystarczy. <laughs> Czekajcie, stoper leci. Ups. Dobrze, leci. Dobra. 18. Nie. Trochę mało. No to trudno. Tam. To jedziemy na świątynię Chwang, chyba to było tak. Dolina. Ktoś tam mi pisze. Już myślałem, że ktoś stoi i się zwiesił. No to z mojego jeszcze. Dobra. Cały czas ktoś do mnie pisze. Filmik już trwa około 7-8 minut. Za kilka minut będziemy musieli kończyć, więc chyba tylko do 40 któregoś levela. Sorki, że tak słabo, ale na tym serwerze jeszcze w ogóle wojownikiem nie grałem. To jakoś tak inaczej mi się gra w ogóle. Zazwyczaj na moc umiejętności wszystko robiłem. Moc umiejętności chyba dobrze mówię. Ale a teraz średnie obrażenia i wszystko się inaczej skomplikowało. Mesa to nie będę robił, średnich tam 18 to mi wystarczy. Dobra, to musimy... Dam radę raczej. A, dam radę. Dobra, nie, zabójcy. Nie. Nie pamiętam na jakim serwerze, ale mój kolega na moim laptopie miał taki bug, że gdy włączał aurę miecza, po prostu mu nie wchodziła. Nigdy. A normalnie włącza.
I tu dlatego się przestrzegam przed dwójami body. Ale się na serio opłaca teraz, widzę, że grać w body, bo dużo jest takich, co mają słabe Q, a rozwalają dużo gości na raz, więc znam kilku takich. To jeszcze jakoś mamy z minutę, z dwie. Czy się uda, czy nie, zobaczymy. No, już nie chcę expiać tam. O, padłem, padnę, padnę, padnę. Nie, nie padnę. 40 level. 40 level. Gdzieś tu widziałem chyba futro Yeti. No, bo mi się... Nie jest. No, nie ma butów Feniksa. No, niestety. Dobra, to chyba na tyle w tym filmiku. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. I jeśli popełniłem jakieś błędy lub popełniam, proszę, żebyście mi pisali w komentarzach, bo są naprawdę mile widziane. No i do zobaczenia. Cześć.